Game, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że kupuję, możecie się domyślić, nowego skina do Jessie. Jest to oferta specjalna. No i za niedługo się kończy. Jest to włamywaczka Jessie. Jest to bardzo piękny skin, marzyłem o nim. I dzisiaj sobie go kupimy, ale przedtem zostawcie suba i lajka na moim kanale, jeśli nie chcecie przegapić dalej tego typu filmów. A jeszcze jedno chciałem wam powiedzieć, że za niedługo wleci kolejny film z oceniania skinów. Aha. Sorry, to mój kot, nie? Jakby serio. I ten, dobra. 50 subów, live z MC, wiem, że nie dobijecie, ale może kiedyś. Więc no dobra, bez względnego przedłużania kupuję tego skina. Marzyłem o tym skinie od bardzo dawna. I uwaga, 3, 2, 1. Patrzcie, jaki piękny ten skin jest. Mistrzostwo Świata Brawl Stars 2021? Serio? 2021 to było. A, no tak. Dobra, siły. Wyposaż teraz. Jaka kurwa, ale... A. O Jezu, przepraszam was, ale fajna emotka. Patrzcie, jaka jest ta emotka. To jest moja najlubieńsza emotka. Dobra, let's go. Ona jest taka piękna. Że z tym pucharkiem tak się fajnie prezentuje. Dobra, czyli drugi mój esportowy skin. Ja się bardzo cieszę, bo bardzo lubię takie esportowe skinki. One są bardzo ładne. No i kto wie, może będzie jakiś taki, no właśnie, że będą jakieś mistrzostwa, gdzie właśnie będzie jeszcze jakiś skin za darmo. Kupuję Włamywaczka Jessie. Nie wiem, czy Włamywaczka Jessie była za free akurat, ale wiem, że tutaj są boty, nie wiem dlaczego. Ale teraz to mnie nie obchodzi. Zobaczcie, jaki ładny ten skin jest. Dobra, let's go. Bez skinka 10 na 10. 500 na 10, widzowie. Piękny jest ten skin. Powiem wam tyle. Dobra, walimy. Łatwo. Z tymi botami zawsze idzie tak gładko. No i fajnie. Ogółem. Skin bardzo fajny jest. I w ogóle ten. Zastanawiam się, co kupić sobie, bo trzeba już to wydawać szybko. No. Nie wiem, ile jeszcze mi zostało do zdobycia. Raz, raz.
O. Będzie trzeba to kupić, nawet za gemy, bo to szkoda tej karty bitewnej. Znaczy Boże. Tego, dobra. <clears throat> Nieważne, lecimy dalej. Takie trzy gierki, ja myślę, że będą fajne, jak sobie zagramy. Więc no dobra, lecimy. O Jezus, nie, bo to są power-upy. Bardzo nie lubię tych power-upów, bo Melody to taka zdymiarka. A nie, my mamy Melody, więc nawet spoko. Czemu ja im zadałem tylko 3 HP czy dychę? Nie wiem, ale ja muszę ich walnąć. Muszę się walnąć. Walnąć cię muszę, tylko że ty nie zabijesz. O dobra, zabiję go. No 300 HP, ale spoko. Okej, pyk, pyk. No, piękny skin, naprawdę powiem wam. Bardzo piękny skin.
Technology wins.
No, piękny skin do Jessie ogółem, powiem wam.
We can do this.
Ja wam polecam go kupić, jeśli możecie, ale ja nie żałuję swojego wyboru. Ten skin, sami widzicie, jaki jest... Mucha. Jaki jest ładny. Nie to, ale no to było tak, patrzcie, to jest taka fajna animacja. Nie no, ale ten skin taką robotę robi. Naprawdę. To jest taki fajny skin. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, ale wy musicie zasubskrybować mój kanał i zostawić lajka, jeśli możecie. Proszę. I napiszcie w komentarzu, na ile oceniacie tego skina. No, a ja was żegnam. Trzymajcie się do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.